Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny dzień naszych przygód nad polskim morzem. Zaczęliśmy od montaży, zdjęć na Insta i tych wszystkich dodatkowych rzeczy, plus jeszcze oczywiście ogarnianie firmy. Teraz przyszedł czas na śniadanie, a na zegarkach już dziewiąta pięćdziesiąt. Jak widzicie, film kolejny się już renderuje, a tak wygląda pyszne śniadanko przygotowane przez Izę. Ja zdecydowałem się jednak na kanapeczki i rzodkiewkę, bo trzeba tutaj to wszystko pozjadać, a Iza wybrała płatki z owocami. Jeśli chodzi o warunki za oknem, to są wyśmienite, pełne słoneczko, akumulatory się super ładują. Nie widzimy co prawda z tej perspektywy morza, ale na pewno jeszcze dzisiaj na nie się wybierzemy, więc zapraszam na kolejny odcinek Hit Planety. Zanim wyruszymy w dalszą podróż w poszukiwaniu miejscówek, przygotujemy sobie kawkę. Pokażę Wam dzisiaj naszą krówkę, tak ją nazywamy. Można dzięki temu, bez potrzeby zakupu ekspresu za kilka tysięcy złotych, zrobić sobie cappuccino. Zobaczcie, jak wygląda ten proces. Ale się nie wylało. Widzicie, jaka pianka? Ha! Możecie mówić do mnie barista. <laughs> Cappuccino. I tak wygląda finalnie w bambusowym kubeczku wielkim, przepyszne cappuccino. A to dzięki tej krówce. Problem konewki został rozwiązany w bardzo prosty sposób. Po prostu wlewam wszystko bezpośrednio z butli. Możecie sobie to teraz na przyspieszeniu zobaczyć. Mam nadzieję, że się nie poleje. Zapytacie pewnie też, czemu jestem w długich spodniach, <laughs> bo nie mam krótkich. Znaczy nie miałem, bo już teraz wyschły. No i sprawa rozwiązana. Szybkie przelewanko. Zobaczycie w przyspieszeniu.
Teraz pokażemy Wam podłączenie przyczepy do naszego autka. Jak to wygląda w praktyce. Mam nadzieję, że uda się za pierwszym razem. No i chyba gotowe. Mamy to? Mamy. To teraz przesuwamy i spuszczamy. System jest prawie zautomatyzowany. <laughs> O, jak szarpło. To znaczy, że wskoczyło. To dla tych, co nigdy nie mieli przyczepy, przynajmniej będą wiedzieć, jak to trzeba zrobić, bo nie ukrywam, że my też na początku mieliśmy małą zagwozdkę. Ok, chwilę sekundę się odsuń. Sprawdzam jeszcze tu. Potem zakręcamy, zaciskamy. Ok. Pamiętajcie o bezpieczeństwie, czyli hamulcu awaryjnym. No i zostało nam podłączenie się do prądu. Ok. Tego nie zobaczycie, bo gniazdko jest pod spodem, ale akurat to niemieckie wejście jest fajne, bo się przekręca. O, i wtedy ładnie tam zaskakuje za tą zakładkę. To, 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 hamulec w dół, zabezpieczone. No to ruszamy. Pierwsza miejscówka, którą już możemy Wam polecić od razu po wyjeździe, to tutaj tuż przed samym Grzybowem jest spory parking, myślę, że tam z czterdzieści samochodów spokojnie, jak nie więcej. Co prawda przy drodze, więc pewnie w nocy jakiś tam hałas, no ale zawsze to jakaś alternatywa, jeśli już nic nie będzie, zawsze można tutaj sobie stanąć. Zaglądajcie na naszą mapę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o komentarzach i łapkach w górę. A my mamy cały czas dla Was mnóstwo pocztówek, które chcemy Wam wysłać. Doładowaliśmy sobie nawet konto, więc jest, są środki na to, żeby troszeczkę Was powspierać, a żebyście Wy mieli też fajną pamiątkę. E, możecie do, dosłać nam swoje jakieś zdjęcie, my możemy wystawić jakieś nasze zdjęcie z wyprawy. Co chcecie, macie full opcji do wyboru. Piszcie do nas na maila, tam wszystkie szczegóły poznacie. Muszę też jeszcze Wam coś nagrać. O tym słyszałem, kiedy rozmawiałem z jednym z ludzi, którzy również, tak jak my, jeżdżą sobie i kamperują. O parkingu właśnie w Grzybowie. Zobaczcie, co tutaj jest za znak, jaki postawili.
Proszę bardzo, dotyczy kamperów i przyczep kempingowych. No, robi się pomału to samo, co w zachodniej części Europy, tak bym to nazwał. Ale miejmy nadzieję, że zawsze jakaś fajna miejscówka dla nas się znajdzie. Trochę zakorkowałem tutaj ulicę, ale muszą mi tutaj wybaczyć, na razie ruchu jakiegoś dużego nie ma. To my też ruszamy dalej. Uśmiech na mojej twarzy, a to oznacza, że kolejna miejscówka dla Was odnaleziona. I to w naprawdę fajnym miejscu, bardzo blisko do morza, dosłownie kilka kroków i już macie dostęp do plaży. A zobaczcie sobie, ile tu jest miejsca. Masakra. Bardzo fajnie. A co najważniejsze, nie patrzcie, że my tak stoimy, bo my zaraz stąd odjeżdżamy. A co najważniejsze, parking jest bezpłatny i chyba nie zapowiada się, żeby płatny był, bo w tym momencie nie ma tutaj żadnego parkometru, ani też informacji, że taka opłata zostanie wniesiona. No oczywiście, jak to w każdej miejscowości, włodarze mogą oczywiście coś takiego wprowadzić, albo dać tu jakiś szlaban czy człowieka na samym przodzie, ale chyba się na to nie zapowiada. Grzybowo może jest otwarte na dziki kemping. Przecież my nikomu nie przeszkadzamy, a też chcemy pokorzystać z dobrodziejstw natury. O, zobaczcie sobie tylko jeszcze, żebyście byli pewni, że można tutaj spokojnie kamperować. Ruszamy dalej w poszukiwaniu dla Was miejscówek. Dobry research, muszę tutaj pochwalić Izę, bo druga miejscówka i bezbłędne trafienie. Bez problemu można tutaj zaparkować kilkoma kamperami czy przyczepami. Fajnie, bo w cieniu, więc w sezonie będzie można spokojnie schłodzić się po plaży. Tym bardziej, że do plaży z tego miejsca trzysta, trzysta metrów maksymalnie. Nie wiadomo, jak długo ta miejscówka jeszcze będzie tutaj tak naprawdę aktywna, bo po prawej stronie budują już jakieś apartamentowce, ale to wszystko na razie jest w powijakach, płot i żadnych maszyn czy czegokolwiek nie słychać. A jeszcze jak będziemy wyjeżdżać, pokażę Wam, dlatego że tutaj, tu w tym miejscu jest bardzo długi też bezpłatny parking. No a przypominam, jesteśmy w Kołobrzegu, więc warto z takiego miejsca naprawdę skorzystać. Gdybyśmy zostawali tutaj, to na pewno dzisiejszy nocleg byłby spędzony właśnie na tym parkingu, ale ponieważ musimy dla Was szukać tych miejscówek, które są jeszcze aktualne, to lecimy dalej, a Wy ruszajcie razem z nami. Jeszcze Wam pokażę, żebyście nie mówili, że Iza tylko sobie siedzi. Zobaczcie, ile już dla Was wyszukała fajnych miejscówek i cały czas je dla Was dodaję.
Zaglądajcie na naszą mapę hitplaneta kropka p l, bo naprawdę warto. Macie sto procent pewności, że to najbardziej aktualne miejscówki nad polskim morzem. Jak wjeżdżamy na te nowe miejscówki, zawsze się zastanawiamy, <laughs> czy uda nam się tam zawrócić z przyczepą. Tutaj bez problemu, bo jest jakby takie fajne rondko. A teraz zobaczcie o tym parkingu, który mówiłem. Tutaj sporo, sporo miejsca, zero opłat, żadnych informacji, żadnych parkometrów. No, a tu jest ta budowa też, o której Wam mówiłem, ale jeszcze to wszystko jest w dosyć dużych powijakach. Dobra, lecimy zobaczyć teraz, czy to lotnisko tutaj pod Kołobrzegiem też jest jeszcze aktywne i dozwolone, bo z tego co wiemy, są tam jakieś zakusy, żeby wprowadzić ograniczenia dla kamperów i przyczep. Zweryfikujemy to i będziemy jechać dalej. No a Wy jedźcie razem z nami. Jesteśmy na lotnisku Bagicz w Podczelu, koło Kołobrzegu. Powiem tak, mnóstwo miejsca, naprawdę mnóstwo miejsca, jeśli chodzi o parkingi. Zobaczcie sobie zresztą sami. Iza tutaj tańczy przed kamerą. E, choćby tutaj, e, wcześniej też po, jak wjeżdżaliśmy, mnóstwo zatoczek, mnóstwo, mnóstwo miejsca, na którym można stanąć, nie ma nigdzie żadnego zakazu e, na tą chwilę, więc spokojnie wjeżdżajcie. Tam od tej drugiej strony, gdzie na grupie biwakowej jest wjazd, to jest jakaś ulica Pod-, Podlaska chyba, z tego co pamiętam, nie chcę się tutaj pomylić. W tej chwili nie można tam wjechać, bo jest remont drogi, pełno e, jakichś tam koparek, e, ciężarówek i jest wszystko poblokowane, ale widać ewidentnie, że oni remontują tą drogę. Może to oczywiście oznaczać, że tamta strona będzie e, zablokowana i nie będzie można wjeżdżać, ale tutaj od tej drugiej strony i wzdłuż całego tak naprawdę lotniska można sobie spokojnie wjechać i kempingować. A tutaj mamy jakieś tunele, bunkry. Pewnie tutaj chowali samoloty, żeby nie było widać i nie można było ich zbombardować. Rzućmy jeszcze okiem na lotnisko. Mamy jakiś ładny helikopter i będziemy kierować się na kolejną miejscówkę. Dodatkowa atrakcja, jeśli już będziecie tutaj na tym lotnisku Bagicz w Podczelu, to możliwość wykupienia sobie lotu widokowego piętnasto albo trzydziestominutowego. Z tego, co tutaj się dowiedziałem, jest lot nad Kołobrzegiem, nad portem, potem Ustronie Morskie. No i tak to mniej więcej wygląda w tym krótkim locie. Przy tym dłuższym jeszcze samolot zahacza o kilka innych miejscowości. Cena za dwie osoby od pięciuset pięćdziesięciu złotych. No więc sami ocencie, czy takie środki chcielibyście przekazać, no ale może jakaś romantyczna randka na przykład, idealne połączenie jakiejś adrenaliny i doznań krajobrazów i czego sobie dusza zapragnie. Ale my pragniemy teraz poszukać i sprawdzić kolejną miejscówkę i udajemy się właśnie na nią.
Tym oto pięknym zestawem ze złotkiem i platynką. Jednak, moi drodzy, udało nam się znaleźć to prawidłowe miejsce po drugiej stronie. Tam dało się przejechać, trzeba było po prostu dookoła pojechać. Tutaj mamy Sunrise Festival, kiedy jest sezon, a tu jesteśmy w tej chwili my na tym parkingu. Tu możecie sobie zobaczyć, jak ładnie wszystko wygląda. Spokojnie, miejscówka jak najbardziej aktualna, więc ją Wam polecamy. Opuszczamy lotnisko w Podczelu. Spokojnie możecie tutaj przyjechać. Miejsca myślę, że nie brakuje, chociaż w sezonie pewnie będzie go troszeczkę mniej. No i w razie czego, gdybyście pojechali w prawo, tak jak my, to tutaj można pomiędzy tymi miejscami przejechać i tam też, jeśli jesteście fanami Sunrise Festival, to właśnie tutaj to wszystko się odbywa. Nie przedłużając, jedziemy dalej. W drodze na lotnisko, w samym już Podczelu, gdybyście mieli ochotę, jest też taki parking. Myślę, że nikt nie będzie zwracał uwagi, gdyby stanął sobie tutaj jakiś kamper. Mamy też przy okazji paczkomat, <laughs> więc można by było zamawiać sobie paczki, gdyby czegoś Wam brakowało.
Skręć w lewo.
No i tak to wygląda. I wyjeżdżamy już z kolejnej miejscowości, w sumie można powiedzieć dzielnicy Kołobrzegu. Obecnie zatrzymaliśmy się pomiędzy Sianożętami a Ustroniem Morskim. Dostaliśmy ten namiar też tutaj właśnie od jednego z kamperowiczów, którego spotkaliśmy po drodze, że jest tutaj dostępna łazienka. Za siedem złotych można spokojnie wykąpać się nawet we dwie osoby, bo można stopować sobie prysznic. I tak też właśnie teraz zrobimy, już wykorzystamy to, nie trzeba będzie potem tego wszystkiego, że tak powiem, przetrawiać, jeśli chodzi o przyczepę. Woda szara już w tej chwili wylana, za momencik zabiorę się jeszcze za toaletę, no i później lecimy szybko pod prysznic i kolejne miejsce. Sianożęty i Ustronie Morskie w sumie pomijamy, jeśli chodzi tutaj o centrum, a to dlatego, że nie znalazłem tam ani na Park Fortnite, ani na grupie biwakowej jakiegoś aktualnego, fajnego miejsca, które mógłbym Wam polecić. Dlatego przejedziemy po prostu obok do kolejnej miejscowości. No niestety tak to już jest i nawet na naszym polskim morzem, że nie w każdym mieście znajdziemy miejsce. Oczywiście są jakieś parkingi na jeden, dwa auta, ale takich nie chcę Wam pokazywać, no bo to też nie ma być tak Tutaj na tym kanale, tak? Chciałbym znaleźć dla Was takie miejsca, gdzie może nas stanąć więcej, gdzie może moglibyśmy wspólnie sobie pobiesiadować, miło spędzić czas, no i odpocząć za darmo, jeśli chodzi o, o miejscówkę nad Bałtykiem. Taką mam wizję i taką wizję chciałbym na tym kanale kontynuować. Wy oczywiście pamiętajcie o komentarzach i wysyłajcie nam oczywiście miejscówki, które mielibyśmy sprawdzić dla Was. Jeśli będzie to po drodze, na pewno tam zajedziemy.
No i tak wygląda ta łazieneczka. Tutaj mamy czas, zostało nam jeszcze połowę, mamy jeszcze żetonik. No i mamy start-stop. Ponoć nie ma problemu, jeśli chodzi o ciepłą czy też zimną wodę, więc ja wskakuję pod prysznic i widzimy się później.
Ogarnięci, gotowi do dalszej drogi, także tą stację mogę Wam polecić. Za siedem złotych spokojnie dwie osoby są w stanie się wykąpać, jak Iza jeszcze dodatkowo myła głowę, mówiła odżywkę, wszystko można zrobić i dwie osoby za siedem złotych dadzą radę się wykąpać. No ale oczywiście jak ktoś lubi dużo wody, to trzeba mieć każdy żeton dla siebie. Co jeszcze z ważnych rzeczy, to mogę Wam polecić jako prysznic i fajnie czyste toalety, ale nie mogę Wam polecić tego miejsca, bo tutaj wody nie napełnicie. Nie ma nigdzie kranu, więc nie ma takiej możliwości. Jest taki ten kran do mycia rąk, ale na czujnik, więc wlewanie tam wody zajęłoby nam zbyt dużo czasu. Dotankujemy sobie wodę gdzieś na innej stacji, a teraz ruszamy dalej. Od jedenastki dojazd do tego parkingu jest bardzo kiepski, bo nawierzchnia jest tylko z lewej strony, z prawej ktoś już zapomniał jej położyć i nie zapowiada się, żeby chciał ją położyć. Może gdzieś tam wcześniej, gdyby do Gąsek wjeżdżać od drugiej strony, bo widzę, że tutaj jest większy ruch, no to ta droga jest troszeczkę lepsza, ale już nie narzekajmy, naprawdę, <clears throat> bo to tylko jakieś tam pięć sześć kilometrów. Zobaczcie sobie parking tutaj, tak to wygląda, jeśli chodzi o gąski. Jest już jakiś kamperek sobie stoi, gorąco pozdrawiamy i nie przeszkadzamy. A jeśli właśnie chodzi o pogląd na ten parking, ponoć on jest gdzieś płatny w sezonie, ale nie widzę tutaj żadnego znaku czy jakiejś informacji, zaraz przy ścieżce. No ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Jak sobie siedzicie tutaj, już znajdziecie sobie fajne miejsce, to tutaj widać morze. Morze widać, można by sobie usiąść, zjeść coś, co my za chwileczkę zresztą zrobimy, bo wczoraj został nam obiad. No i można patrzeć na morze. A co najważniejsze, to wszystko jest za zupełną teraz darmochę. I myślę, że w sezonie też może być bezpłatne. Gdzieś tam wyczytałem, że tutaj czasem jest tu jakaś opłata, bo to może, nie wiem, kogoś kawałek ziemi i chyba tam dwadzieścia złotych biorą za dobę. No więc też nie jest to jakiś super majątek, ale wiadomo, na dziko i za friko czegoś takiego szukamy. A teraz zabiorę Was jeszcze nad morze, bo nie mogę sobie podarować tego miejsca, bo musi być tu bajecznie. czterdzieści pięć sekund później stajecie na takim klifie. Zobaczcie w dół. I macie coś takiego przepiękne.
Naprawdę przepięknie. Jest zejście takie całkowicie normalne. Już Wam pokazuję. Już Was tutaj zabieram. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać, tu widać samochód z tego miejsca. A tutaj mamy zejście na plażę. O, i Iza, która ciągle gada przez telefon. Zamiast zająć się podróżowaniem, to tylko gada i gada. Proszę bardzo, schodzimy sobie i jesteśmy na plaży. Miejsce w Gąskach polecamy.